Witam serdecznie. pierwszego września dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Zaczyna się rok szkolny. Dzisiaj dla dzieci, dla młodzieży. A u mnie pierwszy raz w tym roku, no nie, nie pierwszy raz, w tym nowym sezonie jak gdyby grzewczym, odpaliła się pompa. Oczywiście ona chodzi cały czas, tak? W lato podgrzewa przecież wodę, nie? Ale dzisiaj zauważyłem, sobie tak chodziłem i coś myślę, raz przeszedłem, drugi raz przeszedłem, myślę, co ona tak długo chodzi. Poszedłem, patrzę na temperaturę w mieszkaniu, a tam jest dwadzieścia jeden i osiem, bo ja mam ustawiono na dwadzieścia dwa i przez ostatnie dni wychłodziło się troszkę w chałupie, więc yy, uruchomiła się pompa. Ja nie przestawiam jej na cykl letni, zimowy, ona tak jak jest ustawiona, chodzi na okrągło, dzień i w nocy, jak to się mówi, czyli po prostu sobie pracuje jak musi. Czyli jak temperatura spadnie w mieszkaniu powyżej, poniżej dwudziestu dwóch, no to wtedy po prostu się włącza. I to nieważne, czy to byłby lipiec, czerwiec, sierpień, tak jak dzisiaj pierwszego września. W ostatnim sezonie ostatnie grzanie było jeszcze w maju, pod koniec maja, później już było trochę cieplej, więc już ogrzewania e, potrzeby nie było. A teraz ruszamy z nowym sezonem. U nas od dwóch, trzech dni temperatury bardzo mocno e, spadły. Znaczy spadły, no minusowych nie ma, ale w nocy jest poniżej dziesięciu. W dzień, tak jak teraz na słońcu, no to może jest siedemnaście osiemnaście stopni, więc w domu zaczęło się delikatnie wychładzać niestety. No i automatycznie stało się to, co się powinno stać, czyli spadła temperatura poniżej zadanej w chałupie, no i włączyło się to ustrojstwo, które nazywa się pompą ciepła. Może kilka słów Wam o tym opowiem, bo czy warto w ogóle taką pompę montować, czy nie, prawda? Ale to sobie tutaj gdzieś usiądę, tak na spokojnie. Jak widać, skończyłem już te balustrady. One już tak zostaną, tylko jeszcze trzeba będzie pomalować raz. Ale co tutaj chciałem Wam powiedzieć o tej pompie ciepła, nie? Czy to ok, czy nie ok? No słuchajcie, ja mogę tylko pochwalić i, i tylko zachęcać ludzi, żeby montowali pompy. Oczywiście jest pewien problem teraz w tym kryzysie energetycznym, że może nam zabraknąć w zimę prądu. Jakby nam zabrakło prądu, no to trochę lipa, nie? Wiecie, ja mam kominek, yy, kupię, kupiłem sobie yy, taką butlę z gazem ze słoneczkiem, gdyby tam w razie czego gdzieś w garażu czy w kotłowni, w maszynowni bardziej trzeba byłoby trochę dogrzać, żeby tam nie pozamarzała woda na przykład, nie? I tak myślę, że Jakoś tam dam rady. Z tym, że z tym tak zwanym blackoutem, to raczej dla budynków jednorodzinnych to nie grozi, bo jak ktoś zna system i wie, o co nam chodzi, to nawet jak brakuje energii, to w pierwszej kolejności włączane są zakłady energochłonne. Te, które potrzebują dużo energii do produkcji, one są wyłączane. Oczywiście może nam tam zabraknąć czasami, myślę, że nie wiem, na pół godziny, może na dzień, bo gdzieś coś tam, jakaś awaria będzie, albo, albo coś innego, co trudno mi to powiedzieć, co to mogło być, ale ja zakładam, że raczej nam ten taki blackout prawdziwy dla domków jednorodzinnych szczególnie nie grozi, ale tylko zakładam, pamiętajcie, bo tego pewności to nie mamy. Ja nie wierzę tam w zapewnienia, że nic nam nie grozi, że będzie pięknie i ładnie, tylko że drogo, bo po prostu nie wierzę. No już tyle się nasłuchałem bajek, tyle opowieści z mchu i paproci, że to jest totalna, totalne nieporozumienie. Znaczy słuchajcie, ogólnie to tam wiecie, oni od tego są, żeby kłamać, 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 bo jak kłamą, a dobrze kłamą, czyli, yy, czyli wtedy yy, ludzie im wierzą. Bo jak się kłamie dziesięć razy, a potem jeszcze dziesięć razy się to powtarza, to w końcu ludzie myślą, że to jest prawda. Ale mniejsza z tym, nie chce mi się tam po tych tumanach z wiejskiej jechać dzisiaj. Może innym razem trochę po nich pojadę, ale dzisiaj nie, więc bardziej o tej pompie się streszczajmy. Yy, czy jestem zadowolony? No jak wiecie, jestem bardzo zadowolony. Czy bym polecił? Bym polecał każdemu. Dlaczego ja mam pompę? Bo ja budując dom od razu wyszłem z założenia, że mam mieć budynek bezobsługowy, czyli dosłownie tak jak mieszkanie w bloku, tak? Nie jakieś tam, że a, bo pójdę yy, węgla nasypię. No, słuchajcie, ja już dwa trzy lata temu mówiłem, że paranojo dla mnie jest, jak młodzi ludzie, bo przecież budują się, ja budowałem się jako starsza osoba, ale młodzi ludzie, tacy trzydziestoletni, czterdziestolatkowie, budują się i wpieprzają ekogroszek, piec na ekogroszek, gdzie teraz widzicie, jaka jest sytuacja. Chociaż niektórzy będą mieli ten ekogroszek za darmo. Jeżeli uda im się kupić w P G G, a dostaną te trzy tysiące, no to za darmo będą mieli ogrzewanie. Jeżeli na przykład, bo myślę, że w nowym budynku to więcej jak trzy tony węgla na pewno raczej nie idzie. W nowych tych budynkach paroletnich czy kilkuletnich. Ale ci, którzy nie załapali się na ten tani węgiel, a już pewnie i się nie załapią, to będą musieli zapłacić sześć tysięcy. W porównaniu ze mną, gdzie no, na dzień dzisiejszy y, ja nie płacę w zasadzie nic, tak? Y, nie wiem, ile mi przyjdzie za pierwsze półrocze rozliczenie. Jak pokazywałem Wam, tam jestem na granicy, minimalnie mi tylko brakuje.
Tak myślę, że z pięć stówek będę musiał dopłacić, ale to mniejsza z tym. Gdybym nie miał paneli na dachu i ogrzewał się prądem dzięki pompie ciepła, to bym na dzień dzisiejszy, myślę, że w ciągu roku zapłacił z wodą użytkową na cały rok jakieś maksymalnie dwa i pół tysiąca. Przy moim domu, który ma sto metrów powierzchni użytkowej plus garaż i maszynownia. Także tu nie byłyby wielkie jakieś pieniądze. Na drugi rok pewnie będzie troszkę, byłoby troszkę drożej, gdybym musiał płacić, no bo wiadomo, że tam na pewno troszkę ten prąd zdrożeje. Nie wiem ile, sorry, nie pytajcie się mnie, bo jedni mówią, że dziesięć procent, inni pięćdziesiąt procent, a inni sto procent. Dla gospodarstw domowych jednorodzinnych myślę, że nie, bo to jest rynek regulowany, więc tutaj rząd nie puści tego tak sobie, bo się przestraszy, bo wybory wiadomo, więc, więc myślę, że tam trochę to podrożeje. Nie wiem, jak z V A T-em będzie, czy, czy przedłużą go te zwolnienie z V A T-u, czy nie. Tak samo zresztą jak z gazem. Gaz w tej chwili też jest, pamiętajcie, zamrożony do końca roku. Odbiorcy indywidualnie płacą chyba dwadzieścia groszy za kilowatogodzinę, bo ten gaz jest dziwnie tak liczony. Wiecie, niektórzy liczą go w kilowatogodzinach, niektórzy w metrach sześciennych, tak sześciennych chyba, no. I tak to jest pomieszane, że często taki zwykły laik to nawet nie wie, o co chodzi. Gaz też jest zamrożony dla indywidualnych odbiorców, bo firmy już nie płacą dwadzieścia groszy za ten gaz, tylko osiemdziesiąt groszy, czterdzieści cztery razy więcej, tak? trzy albo cztery razy więcej. A ma być jeszcze drożej i to już na dniach dla firm, bo tak jak Wam mówiłem, dla gospodarstw indywidualnych taryfa jest na dzień dzisiejszy zamrożona do końca roku. Jak będzie w styczniu, nie wiem. Niektórzy mówią, że dostają podwyżki za gaz, ale to raczej niemożliwe, jak jest zamrożona taryfa. Chyba że mają u jakichś małych yy, takich dostawców, których nie obejmuje ten jakby rynek regulowany. Tak mi się to wydaje. Nie jestem dokładnie pewien. W każdym bądź razie, w razie. Na razie prąd mamy po siedemdziesiąt dwa groszy. Myślę, że on nawet jak do złotówki zdrożeje, plus V A T, czyli złoty dwadzieścia, no to jak ja bym potrzebował, no to wtedy już bym rachunki musiał dużo większe płacić. Wtedy musiałbym mieć jakieś cztery tysiące, jeżeli by zdrożał do złoty dwudziestu, a musiałbym płacić za energię, nie miałbym paneli, to bym musiał płacić gdzieś z cztery tysiące już tak myślę, bo około czterech, nawet więcej, nawet może i pięć tysięcy, gdyby energia była po złoty dwadzieścia. A ja potrzebuję powiedzmy cztery tysiące, tak cztery, trzy i pół, cztery tysiące e, kilowatogodzin na ogrzewanie domu i ciepłej wody. Także co, kończę tak króciutko, tylko dzisiaj na, na chwilę. Wpadłem, bo skończyłem to, a kierowniczka wraca, zapomniałem Wam powiedzieć, i muszę jeszcze pomalować korytarz. Już mam tam przygotowane.
Ale to dzisiaj pewnie po południu. I, i, no i co? I trochę ogarnąć chałupę, żeby to jakoś wyglądało, bo najczęściej to wiecie, jak to jest. Dla faceta to jest okej, nie? Że jest w sumie czysto, ale dla kobiety to już może tak za bardzo nie być. Więc trzeba troszkę też ogarnąć chałupę, żeby jakoś to wyglądało, żeby nie było, że, mm, że co ty tutaj robiłeś, kto tutaj był, kto tutaj rządził i dlaczego jest yy, wszędzie tak brudno. Ogólnie nie jest brudno, jest ok, mam nadzieję, yy, mam nadzieję, yy, ale to na pewno troszkę tam się powynajduje jakiś tych, żeby jakąś szpilkę małą wbić człowiekowi, nie? Że a co to jest tutaj kurzu, zobacz ile, na przykład. I znowu rozjeżdżam się niepotrzebnie, yy, także słuchajcie, yy, wszyscy ci, co budują yy, domy, to myślcie o tych pompach. Yy, nie wiem, yy, ktoś powie, że a, bo to się popsuje. No nie wiem, klimatyzatory się nie psują tak za bardzo, a klimatyzatory też chodzą w lato na maksa, tak? A to jest pompa ciepła, to jest coś podobnego, trochę większy klimatyzator i działa trochę w, w odwrotną stronę. Także że myślę, że tutaj raczej nie powinno być problemów. Ja jak zakładałem, to na rynku nie było dużo pomp ciepła jeszcze, bo teraz już w co drugim domu nowym jest pompa. Ja jak zakładałem, to tu w okolicy sąsiad miał jedną pompę powietrzną i jeden w jednej wiosce kawałek dalej, w Mrozach, miał mm, pompę gruntową. Zastanawiałem się wtedy też nad tą gruntową i nad tą powietrzną. Wybrałem powietrzną, bo nie miałbym dotacji, bo gdyby ktoś tam się załapie na dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy dotacji, po prostu miałem za duże dochody, żeby dotację dostać, ale gdyby ktoś tam się mógł załapać na tą pompę gruntową do, z dotacją, no to można nad nią się zastanowić. Jeżeli nie ma tej dotacji, to w ogóle do, gruntowa pompa odpada. Mówię Wam, to nie ma sensu dwadzieścia trzydzieści tysięcy płacić więcej, bo to, bo to nie ma sensu po prostu. Ktoś tam może powiedzieć, że a, bo gruntowa to stabilniejsza. Tak, stabilniejsza, bo ona ma na przykład w lato, pamiętajcie, też źródło zasilania cztery stopnie, powiedzmy pięć, a my mamy w całe lato dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści stopni, więc w lato ta powietrzna jest dużo lepsza, w zimę jest trochę lepsza ta gruntowa, z tym, że jeżeli są oczywiście mrozy. Pamiętajcie, jeżeli temperatura nie spadnie poniżej pięciu stopni, to ta gruntowa i ta powietrzna będą podobne copy robiły, tak? Dlatego, że ta gruntowa ma stabilne źródło, ale bardzo niskie. Czasami one się wychładza do trzech, dwóch stopni, także dopóki mamy wyższą temperaturę, to jest na korzyść przemawia pompy powietrznej. Dopiero jak już na minus wchodzimy, no to wtedy pompa gruntowa. Ale teraz tych minusowych dni w zimę jest, jakbyśmy policzyli, to pewnie maks z trzydzieści, może z pięćdziesiąt nawet. To jest, widzicie, dwa miesiące jest przewagi pompy gruntowej nad pompą powietrzną. Tyle w temacie moim. Ktoś inny może oczywiście uważać inaczej. Także pozdrawiam serdecznie. Nie pozdrawiam niektórych osób, niestety, takie życie.
A zimę jakoś tam przetrwamy, damy rady. Polacy są narodem zapobiegliwym, także nie ma co się tam martwić, nie patrzeć na tych debili z góry, bo to są dla mnie debil, na debilu siedzi i jeszcze debilem pogania. Także pozdrowionka, trzymajcie się.